Perfect ball toss, wonderfully timed. Wayne Keel was sneaking in and gets the right.
Wayne Keel with the gangster slap.
Cześć, tu Coach Red w szóstym odcinku z cyklu Między Blokami. Czym się różni koszykówka 3x3 od streetballa? Z poprzednich odcinków dowiedzieliście się, że różni się m.in. dedykowaną piłką do 3x3 oraz nawierzchnią, na której rozgrywa się turnieje. W klasycznym streetballu często mecze kończyły się niskimi wynikami, a gra była bardzo siłowa i mało widowiskowa. Jedną z głównych przyczyn był brak regulacji odnośnie fauli. Organizatorzy wprowadzali w regulaminach zasady o faulach, ale nie były one jednolite dla wszystkich turniejów. FIBA 3x3 postanowiła usystematyzować tą regułę. Na początku wprowadzono limit fauli zawodnika oraz zasadę o faulach zespołowych. Zawodnik, który popełniał 4 przewinienia osobiste, musiał zakończyć mecz. Miało to jednak zbyt duży wpływ na rywalizację, bo brak zmiennika w koszykówce 3x3 często bywa kluczem do zwycięstwa dla drużyny przeciwnej. Zdarzały się mecze, gdzie gra toczyła się w 3 zawodników na 2, a nawet mecz musiał zostać zakończony przed czasem, bo do gry musi być uprawnionych minimum 2. Przepis o przewinieniach osobistych zapisywanych zawodnikom się nie sprawdzał, więc z końcem sezonu 2013 FIBA 3x3 z niego zrezygnowała. Od tego momentu kluczowe są wyłącznie przewinienia drużynowe. Drużyna po popełnieniu szóstego przewinienia karana jest 2 rzutami wolnymi. Każdy wart jest 1 punkt. Czyli za siódmy, ósmy i dziewiąty faul drużynowy zawodnik otrzymuje 2 rzuty wolne. Od 10. przewinienia poza 2 rzutami wolnymi drużyna otrzymuje bonus w postaci posiadania piłki. Takie regulacje mają na celu zapobieganiu agresywnej i nieczystej grze, która często dominowała w klasycznym streetballu. Zwróćcie uwagę, że gdy drużyna przeciwna popełni już 6 przewinień, a wy, będąc faulowanym przy celnym rzucie zza linii 6,75, zdobywacie 2 punkty oraz dodatkowo zyskujecie 2 rzuty wolne. To oznacza, że macie szansę zdobyć aż 4 punkty w jednej akcji. Przypominam, że w 3x3 punktuje się za 1 i 2, więc taka akcja często może decydować o zwycięstwie w końcowych fragmentach meczu. Kontrolowanie liczby fauli drużynowych jest kluczem do zwycięstwa. Faule pozwalają na przerywanie akcji i zatrzymywanie czasu gry. Wtedy można dokonać zmiany, co pozwala utrzymać wysokie tempo gry.
Zalecam, aby nie rozgrywać dłuższych fragmentów niż 3 posiadania piłki w ataku bez przerwy lub powyżej 90 sekund. Czas akcji i liczbę posiadań piłki w ataku powinien kontrolować zawodnik, który czeka na zmianę. Po przekroczeniu naszego założenia krzyczy do zawodników na boisku, aby przerwali atak przeciwnika faulem taktycznym. Oczywiście mam na myśli faule do szóstego przewinienia drużynowego, które nie są karane rzutami wolnymi. Mam nadzieję, że są to dla Was przydatne wskazówki, a następne dotyczące koszykówki 3x3 poznacie w kolejnych odcinkach serii Między Blokami.